Witam wszystkich w misji piątej. Tak, przepraszam, że nie wrzucałem mi tyle czasu, ale po prostu nagram już to po raz chyba czwarty, a po prostu przy poprzednich podejściach zawsze były jakieś problemy, a to z dźwiękiem, a to z rozdzielczością i tak dalej, i tak dalej. Jestem trochę podirytowany, ale jakoś dam radę. Nieważne. Jesteśmy w jakimś statku ładowniczym chyba. Tak to wygląda w sumie. Dużo, dużo skrzyni widzę. Który jest zaatakowany przez żołnierzy oraz piratów. Piratów, którzy są chyba, nie wiem... Chyba są po prostu zmienionymi Arabami z Metal Sluga 2 i X, tak mi się przynajmniej wydaje. No, atakują ich, żeby poruszyli się sobie trochę w ten sam sposób. Prawie, że no, może są troszeczkę inteligentniejsi, ale... Trochę. I tu już mnie oczywiście otoczyli wszędzie, z każdej strony, z góry, z boku, z boku i czwartego, i piątego boku też. Jezus Maria, żołnierze, piraci, jeszcze jakieś czołgi. O nie, nie dam rady, nie da rady. O kurde. Prawie bym zginął, świetnie. Tak, tutaj możemy, jak widzimy, iść na dół, ale ja tego nie zrobię, bo tam nie ma nic po prostu ciekawszego. Po prostu moim zdaniem normalna droga jest, no, ale się wkopał, ha, ha, ha. Po prostu, no, nasza droga jest moim zdaniem po prostu znacznie ciekawsza. A tylko to na dole jest trudniejsza też moim zdaniem. O nie, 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 nie ciachniesz mnie tym. Tu widzimy nową zabawkę. Podnośnik, ale zaprezentuję go troszkę chwileczkę później, a tam na górze znowu widzimy nową zabawkę, do której możemy się wsiąść dopiero po jej zniszczeniu. Druga już chyba, bo nie, nawet i trzecia z całej serii. Metal Slugu tutaj też kiedyś było, o właśnie. O nim troszeczkę później, na razie się sobie zatrzymam do tego i powiem wam o tym podnośniku. Ostatnio jak to nagrywałem, to nazwałem to ciągnik i spychacz. Nieźle, nie? Oto co on potrafi. Takie coś i takie coś. I nic w sumie więcej. Więc się z panem żegnamy. To jest zupełnie znacznie lepsze. Nie dość, że ma obrotowe działko. Tarczę z przodu. To w dodatku strzela samoprowadzącymi rakietkami, o. Moja chyba najulubieńsza zabawka w całej tej grze. Nie powiem, że nie.
Ale niestety nie, długo sobie tym nie pojeździmy. Ale wielka szkoda. Ojej, uciekaj. Nie chcę mieć z sobą nic do czynienia. No chyba, że ty chcesz, ale już tam twój problem wtedy. Nikt mi nie da rady. No, mówiłem, długo się tym niestety nie możemy pobawić, aż naprawdę wielka szkoda. To jest naprawdę świetna zabawka, moim zdaniem. Rybki! No, dużo rybek. Ostatnio miałem tylko 5. O, time out. Uciekamy, uciekamy dalej. I na zewnątrz statku jesteśmy. Oj, ty, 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 ty. Nie ma mowy, nie dam się tobie uderzyć z granata. A, ojej. Czyżby miał katar? No chyba tak. No, dziękuję panu. Dziękuję panu. I panu też dziękujemy. W tej łódce będą chyba rakiety. No chyba tak, chyba tak. No chodźcie bliżej, nie chce mi się marnować amunicji na wasz głupi mały statek. Wziąć te rakiety? Nie. Rakiety są do dupy. Prawdę mówiąc, idź sobie! Bombę, bombę. O ty, ty! Kurde! O Jezus Maria, co się dzieje w ogóle? Rzucają we mnie. Thundercloud! Zabawka z Metal Sluga, trójeczki, yeah! Czemu ona nie idzie do tego czołgu? No, w końcu się ogarnął. No czemu idź tam? Głupie chmuro. No Jezus, i znowu mnie otaczają. Wszystko przez ciebie. Głupia chmura. Jezus Maria, no czemu oni mnie tak męczą? Jezus, no ile tego? Fuck! Kur... D. No właśnie i ty też. Jezus Maria, ja nie ogarniam tej gry już. Oła. Tak będzie lepiej. Trochę bliżej, o. Się szybciej z tym uporam. A nie skacząc i strzelając, tylko... No, skacząc i strzelając. No i kolejny, tym razem. Jednak potraktuję go z czegoś silniejszego kalibru. No, w końcu. Do roboty, lenie! Bić się ze mną. Dawać na ring.
Kolejny kręglowiec. Głupi brzydal. Naprawdę już nie miał gdzie się pojawić, tylko tak wysoko, żebym mógł trafić, nie wiem, trzema pociskami. No nie, tylko nie wy. Nie, nie wy! Ja się z wami nie będę bawił. Ło! Szarża! Oj. Tu zaraz zginę, mogę... Jestem pewien, że tu zaraz gdzieś zginę. Mam takie dziwne przeczucie, że... Ojej. Dobra, idź sobie, no. Dziękuję. A jednak nie. Tu trzeba trochę poczekać, aż oni wszyscy stąd zjadą. Jest ich trzech, no to już będzie ostatni. I tak, tutaj na końcu, znaczy tego drugiego, o tutaj tego drugiego na końcu. Ten drugi to dziadek z Hadoukenem, ale żeby go zdobyć, trzeba strzelić i odejść troszeczkę, bo jeżeli go byśmy wzięli od razu, to on by spadł w tamtą przepaść. Niestety, ale taka jest prawda. Okrutna, bolesna i w ogóle. Dziadek z Hadoukenem nam się tutaj przyda przy walce z helikopterkami, ale żeby w nie w ogóle trafiał, to by było jeszcze lepiej. O ja cię kręcę. No, trafia. Co dziwne. Bo zwykle nie trafia. No tego nie wiem, czy będzie trafiał, mogę się założyć. Mówiłem, ślepy, ślepy, głupi... Dobra. Tu zaraz już będzie boss. Dobra, już mnie przypuszczacie, to dziękuję. Strzelam wszystko, żeby mieć więcej naboi. Dobra, to z panem się już żegnamy. Idziemy do bossa. Sami. Nie, to nie ten sterowiec. Nie, on chce nas tylko utopić. Prawdziwy boss jest tutaj. Łódź podwodna! Nie wiem czemu, ale wszystkie łodzie podwodne mają to do siebie w Metal Slugu, że są strasznie kruche. Jak sami widzicie. Tak nie myślcie sobie, że tak łatwo z nim pójdzie. O nie, tak łatwo mi z nim nie pójdzie, jakbym chciał. Teraz najgorsza sekwencja z nim związana. O, rakiety wyłożące z dołu i ze... O Jezus Maria z nie, z prawej strony, o, tak. No i to już było na tyle, dzięki, jeżeli chodzi o pana. <laughs> O, tak mi szybko nawet z nim poszło. 16 ludzików. I misja piąta zakończona. Do zobaczenia w misji ostatniej.